Rozciąganie mięśnia czworogłowego. Podkładam sobie, jeśli chcę pracować z lewym kolanem, będę podkładał sobie coś pod to kolano. Może to być niewygodne. W każdym razie z klęku wychodzę prawą nogą mocno do przodu, przenoszę ciężar ciała w przód, kładę dłonie na ziemi. Już tu mogę czuć rozciąganie tak naprawdę. Napinam w tym momencie lewy pośladek i pcham to biodro do ziemi. Jeśli mega czuję rozciąganie, zostaję w tej pozycji i po prostu oddycham. Ja proponuję wersję, aczkolwiek dla zaawansowanych już bardziej. Napieram tym biodrem w ziemię. Teraz prawą ręką chwytam się za lewą stopę. Proponuję chwycić za palce. Będą łapały skurcze u wielu ludzi. Także ostrożnie. I teraz napinając pośladek, wpycham to lewe biodro w ziemię. Mogę mocniej przyciągać piętę do pośladka. Mogę mocniej napierać tutaj z biodrem w ziemię. Opcji jest sporo. Chcę czuć mocne rozciąganie z przodu uda. I na tym mi zależy tak naprawdę.